Dobra. Witajcie kochani na naszym kanale.
Cześć kochani.
Witajcie, dzisiaj nadajemy z Poznania.
Witajcie w Poznaniu. <laughs>
Jesteśmy, przyjechaliśmy na święta. Pamiętacie, jak byliśmy ostatni raz w Poznaniu, co nagrywaliśmy nad, nad Wisłą, chciałem powiedzieć, nad Wartą, cześć, cześć. Co nagrywaliśmy nad Wartą te śmieci i pokazywaliśmy wam ten elewator słynny, co chcieliśmy go
Młyn stary.
Mam pytanie, i co będą budować teraz?
zwiedzać ostatni.
Jakiś budynek tutaj czy coś?
Lidla prawdopodobnie.
Jeszcze raz?
Lidla, sklep.
Sklep?
No.
A.
I pamiętacie, co pokazywaliśmy wam ten elewator, który chcieliśmy wam nagrać. Niestety dochodzi, <laughs> dochodzi do dramatu i już wam go nie nagramy.
Jest burz.
Pokażemy za chwilę, co się z nim dzieje, a z nerwów mi całe ręce latają, szkoda go.
A tutaj jest, po, ponoć pod tym jest, y, piwnice są jeszcze po starym.
Tak, są zasypane. Tak, są, jest wszystko zasypane.
Zasypane, no. <laughs>
Także kochani, my was za chwilę obracamy.
Się dzieje jednym słowem.
Się dzieje przykre rzeczy, bo ostatnia część praktycznie po młynie, starym młynie z tysiąc osiemset pięćdziesiątego któregoś roku zostanie za chwilę w gruzach.
No. Pamiątka po młynie starym, no. Właśnie lega dosłownie w gruzach.
Za chwilę was obracamy i zobaczcie sami, co jest.
Zobaczcie, co się dzieje na placu boju.
My was obracamy. Także sami zobaczcie, co oni wyprawiają z ostatnią częścią zabytkowego, można tak to ująć.
No, no nie ująć, bo tak de facto jest.
No, no nie ująć, bo tak jest, bo to jest zabytkowy z ponad tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku młyn. Ostatnia część tego młyna zostaje zburzona.
Zburzona.
Jeszcze dobrze, że akurat jesteśmy w Poznaniu i możemy to upamiętnić, jego ostatnie chwile prawdopodobnie już, bo to po, praktycznie podejrzewam, że to dzisiaj zniknie i nie zostanie już nic.
W Poznaniu możemy to upamiętnić. No niemiła niespodzianka, nie?
Ktoś sobie zażyczył rozwalić to i
Moja mama od dziecka pamięta tutaj, jak <laughs> biegała.
głośniej mów.
I ja pamiętam, jak tutaj był sad i biegaliśmy z dzieciakami.
Jeszcze tutaj, bo to cały ten teren do tego domu to stał ten młyn. Tutaj to może tego nie widać, ale to jest naprawdę ogromna przestrzeń.
Przestrzeń.
I to on był duży, bardzo duży był ten młyn. Tutaj, gdzie ta koparka stoi po całej długości, tak jak tutaj, nie wiem, czy zauważyliście w pierwszej wejściu naszym, co ten jeden przyszedł tutaj się pytał, czy ten miejscowy się pytał
Miejscowe się tu pytywał, ogólne poruszenie jest, no nie ma się co dziwić, no ludzie po,
o piwnicę, to tutaj po całej, na całym obszarze tutaj są zasypane piwnice jeszcze. Poburzone chyba po drugiej wojnie światowej.
po drugiej wojnie tak.
Zobacz, jak <laughs> okrutnie to miażdżą.
No strasznie to wygląda, szkoda tego, ale co zrobić? No dobrze jest, że chociaż zdążyliśmy i zdążymy pożegnać się z tym elewatorem, bo chcieliśmy go jeszcze tam od środka zajrzeć do niego, ale już no nie da rady.
Zostaną nam zdjęcia.
Zaczęli budowę i wycięli tutaj wszystkie drzewa dookoła i zostało im tylko to do zburzenia i, i będzie Lidl.
I powstanie sklep.
I będzie sklep.
No ja. Przykre.
Przykre, ale prawdziwe, no.
Ale ja mi jest <laughs> bardziej przykro, bo ja się tutaj wychowywałam, to takie
Co zrobić? No tutaj tak, no ale ja się też przywiązałem się do tego elewatora, bo jak szliśmy od dworca, no to już tutaj do domu, no to to był taki właśnie nasz znak rozpoznawczy, ten elewator i
zgliszcza. Znak rozpoznawczy był, że, że jesteśmy w domu.
pierwsze co rano wstawaliśmy, to patrzyliśmy na niego praktycznie, a
No na Wartę i na niego.
Wartę mamy z...
Z Dżekuszem jak się wyjdzie na spacer też od razu nad Wartę.
Szkoda. Mam nadzieję, że tu będzie nas słychać, nie gniewajcie, że obraz się trochę trzesie, ale nerwy ponoszą i no szkoda takiego czegoś, no ale
No przy głównej ulicy stoimy, więc tak jest. Nie mamy na takie rzeczy wpływu.
no my nie mamy. W tym kraju rządzą pieniądze i,
I pieniądze.
i pieniądze.
O, proszę. Nie. <laughs> I, i jak są e, kierowcy rajdowi. Widać.
Także tak to wygląda. Ostatnie nasze chwile z elewatorem. Jeszcze wam pokażemy o, z, z jednej, tutaj znowu jakaś z drugiej strony, z boku go.
Z drugiej strony bocznej.
Tu za dużo trochę samochodów jeździ, za duży hałas jest.
To jest
No i szkoda.
z okna będziemy się przyglądać, jak to,
Przy, przykro się patrzy na to, jak oni to niszczą, rozbierają.
jak to.
Dobrze, kochani, my idziemy z drugiej strony i za chwilę wam nagramy go z boku jeszcze, bo tam raczej nie wejdziemy już i do zobaczenia.
Nie, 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 nie. Zresztą wszędzie jest ograniczone, za, za, zapłotowane i zakaz wejścia, także tyle co możemy, to pokazujemy.
No. Dobrze. To do zobacz... do zobaczenia za chwilę i
No. Arka.
narka. Jesteśmy ponownie, jesteśmy po drugiej stronie, tak praktycznie z boczku jesteśmy i się przyglądamy tej tragedii, co oni <laughs> wyprawiają z naszych.
Hmm, no. Dech zapiera, uwierzcie, dech zapiera.
No tak na żywo zobaczyć taką demolkę to jest
To normalnie, to jest raz, że to horror to się dzieje, ale to przypomina prawdziwy horror taki z filmów znany nam.
prawdziwy horror.
To takie szczeny jakiegoś potwora, który miażdży.
To jest naprawdę beton naprawdę grubości chyba tam jest pół metra, to jest olbrzymie. Gruby.
No, tak jakby sobie podgryzał, nie wiem, chipsy. <laughs>
No.
Głupie porównanie, ale no to, to tak to wygląda.
No tak to wygląda. No spójrzcie, jakie kawały tam tego betonu są.
Pierwszy raz jesteśmy świadkami takiego czegoś, no akurat musiało trafić na tą część tego zabytku, no szkoda tego, no ale co zrobić?
No, nie chcę się aż mówić, przykre. <clears throat>
I już nie zwiedzimy go, a chcieliśmy tam jeszcze wam, jak, pamię- jak pamiętacie, to
No, cieszmy się w zaistniałej sytu- sytuacji, że w ogóle mieliśmy okazję
no, że akurat jesteśmy w Poznaniu i
i że wcześniejsze odcinki nagraliśmy przed.
może, no, kilka już odcinków z nim mamy i teraz przejdziemy trochę tutaj, za chwilę zakończymy to i
O, proszę, no normalnie potwór. Potwór, który miażdży, niszczy. Taka łepetyna smoka, nie wiem. O!
spójrzcie na to, że
No to jest po prostu teraz, proszę.
wow, dramat, normalnie.
Ale no to naprawdę, jakbyś takiego zwierzaka oglądał z horroru.
<laughs> Naprawdę, to
Ta maszyna jest okrutna, okropna. <laughs> Przerażająca.
nie, bezlitosna jest dla tego budynku.
No. Takie, wiesz, stwory z kosmosu przyleciały i robią demolkę.
Bud- budynek nie ma szans się obronić, żadnych przed...
No.
Żeby tutaj wokoło nie było żadnych budynków, to już
No tak rozumiem. Wysadziliby to po prostu i
wysadzili albo już by po prostu szybciej z tym się uporali.
no jednak muszą uważać.
Teraz to musi trochę, no naprawdę musi uważać, bo tu budynki dookoła, nie ma za dużo miejsca manewru, żeby poszaleć sobie i spójrzcie, jakie to tony, tony betonu spadają na ziemię.
Tąpnięcia żadnego nie może być, bo to jest... No.
Nie wiem, czy tak w kamerze to będzie widać, ale my tutaj, jak to patrzymy, jesteśmy kilka metrów od tego. No i chyba sobie zrobili krótką przerwę.
Z drugiej strony <laughs> podziwiam operatorów takich urządzeń, bo to jest naprawdę odwaga i y, umiejętności, żeby, żeby tym się obsługiwać, to
No, odwagę trzeba mieć, żeby takim coś, żeby tyle ton nad głową. Chyba przesuwa się kawałek dalej.
no, chyba tak.
Teraz poczekamy jeszcze chwilę, zobaczymy. Bo tak chyba tymi piętrami będzie to rozbierał. Teraz tam pójdzie do góry ten dach.
Chyba tak.
Maszynka się przesuwa. No z tamtej strony nie może pchać na tamtą stronę, bo tam stoi, jak widzieliście, budynek.
Mhm.
I tak będzie go etapami rozbierał tutaj.
No to jeszcze trochę czasu zajdzie. Ach, ale się rozpoczęło.
Poczekamy jeszcze chwilę, zobaczymy, co on tutaj ma w planach robić, czy sobie zrobi przerwę.
Może przerwę sobie zrobię. Chyba tak.
No chyba wyłączy.
Mhm.
Dobrze, kochani.
Dobrze, my też sobie przerwę
Robimy przerwę, bo musimy lecieć do miasta i także
poorganizować przedświątecznie. Wy pewnie też w biegu przedświątecznym.
jesteście zajęci wszyscy na... Tak jak każdy, no co.
No, taki jest gorący okres.
<laughs>
Kociokwik na maksa, ale nie dajmy się zwariować.
Dobrze, kochani, my lecimy. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Miłego dnia życzymy Wam i do...
Tak, uśmiechu na co dzień. Tak, <laughs> już gadam.
Na co dzień przed świętami. <laughs>
<laughs> Ciężko mi zebrać myśli po tym, co tutaj się dzieje.
No, jeszcze jutro albo w piątek się spotkamy z życzeniami i
Tak. Trochę Poznania Wam pokażemy, jak świątecznie jest. Mam nadzieję, że jest.
lepiej jak w Grudziądzu.
Dopiero zobaczymy. No i będziemy w kontakcie.
Będziemy w gniazdku.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, miłego dzionka.
Dobrze, do zobaczenia. Już nie będziemy tutaj stali i nagrywali tego, już niedługo elewator zginie i do zobaczenia.
No, idziemy. I tyle było.
Na razie.
Na razie, trzymajcie się, pa.
Pa.